Szanowni Państwo, widzicie, co jest za mną? Budget boxy od P.Louise. Od 5 miesięcy ich nie otwierałam i czekałam na ten odcinek specjalnie, żeby Wam tu nagrać. Także tutaj te wszystkie boxy za mną. Zaraz je wszystkie otworzymy. Zobaczymy, co jest w środku, co się nadaje do makijażu. Myślę, że większość. Co do kąpieli i tak dalej, i tak dalej. Także jak jesteście ciekawi, co jest w tych boxach, które zamawiam z Anglii, z subskrypcji, to oglądajcie dalej. Słuchajcie, żeby to zamówić do Polski, to kosztuje około 1000 zł plus 20 zł miesięcznie za cło. Ja ustawiłam adres domowy, bo wiedziałam, że jak ustawię na firmowy, to będzie mi dochodziło jeszcze dodatkowe cło, dodatkowe opłaty. Tutaj tego nie mam, z racji tego, że jest to adres domowy na użytek własny. I tutaj oni deklarują tą wartość boksa na zero, bo już jest opłacony, więc nie wiem, jak to tam oni działają, jeżeli chodzi o te cła. W każdym razie ja cła płacę 20 zł miesięcznie na poczcie. I tak jak mówię, 1000 zł za 6 miesięcy. Także nie jest to mało, ale też nie jest to jakoś bardzo dużo. Wiecie, z przesyłką do Polski, jak jesteście w UK, no to kosztuje tam 30 chyba, niecałe 40 funtów miesięcznie ten box. Nie powiem Wam dokładnie, z którego miesiąca jest które. I to chyba nie ma znaczenia. Tutaj mam czerwiec, o, awizowano w czerwcu. Więc zobaczymy sobie po prostu wszystkie i zrobimy jakiś makijaż wspólnie. Jestem bardzo ciekawa, co w tych boxach się znajduje. Okej, mamy czerwiec. I to jest chyba ten ostatni, który odebrałam właśnie na poczcie. Mamy Sweet Like Chocolate, coś takiego. W ogóle wszystkie opakowania są piękne. Sweet Like Chocolate. Tutaj będę miała mnóstwo opakowań. O, nie wzięłam nożyczek znowu. Pamiętacie, te wszystkie świąteczne edycje były wspaniałe. Dlaczego czekolada w środku lata, to nie wiem, ale tak wymyślili. Tak, takie są opakowania, cute. A w środku mamy takie coś. I z jednej strony jest tutaj coś do nawilżania i ochrony, a tutaj mamy błyszczyk. Powiem Wam, że za tą formułą ja nie przepadam. Od razu mogę sobie niektóre tutaj rzeczy przetestować. Tak, za tą formułą jakoś bardzo nie przepadam. Tak wygląda tutaj, można to przyczepić do torebki. No, pachnie ładnie. To jest taki balsam, ale on jest dosyć rzadki. Słodko pachnie. Smakuje, znaczy się. Bardzo, bardzo przyjemnie. Także taki po prostu balsam. A to, co oni co miesiąc czy co 2 miesiące wypuszczają w takim opakowaniu, możecie to już kojarzyć. I to jest ten duży aplikator i też czekolada. Stay Shining. I to już jest błyszczyk. Także to są te dwie rzeczy. Uwielbiam te boksy. Uwielbiam, bo to jest zupełnie inny makijaż niż mamy w Polsce. I oni mają customowe opakowania. Skin Bling. I to są rozświetlacza. Mam nadzieję, że tutaj będzie ładny kolor, nie za ciemny. Ja bardzo, bardzo lubię te ich rozświetlacze. Mam z zimy taki jeden bardzo mroźny. Ok, zobaczmy razem. I będzie złoty. Także sprawdzę, jak wygląda. To jest the I'm humble, but I won't take your shit. Czyli złoty jest. Że jestem taka skromna, ale nie będę znosić twoich odpałów. Dobra, mamy tutaj, o, ten róż. Te róże są świetne, ale powiem Wam, że w tym poprzednim, sprzed kilku miesięcy, zaschło mi tutaj ta gąbeczka. I wkurzyło mnie to. I tak samo mi się zrobiło z Charlottą. I tutaj jest kolor Sun Kiss Miss. Dobra, spróbuję go ten. Dzisiejszy film to będzie po prostu przegadane i otwieranie tych boksów i testowanie tego, mówię Wam. Zrobię później jakiś makijaż. Uuu, jaki ładny kolor. Koralowy. Mikaela je bardzo polecała. A ja tą firmę poznałam dzięki Sarze. Wcześniej w ogóle nie znałam P.Louise. I tutaj Shut Up and Kiss Me Lipstick Palette. Czyli tutaj paleta do ust.
Tak wygląda. Tu akurat bardzo tanio, tak jak na P.Louise, bo oni zawsze mają luksusowe te palety, ale są nudziaki. Uuu, same nudziaki. Paleta jest bardzo tanio wykonana, jak dosłownie paleta dla dzieci, ale tutaj wiecie, oczywiście jakieś mają motto przewodnie, duże lustro i same nudziaki. Bardzo fajnie. Tu akurat się cieszę, że nudziaki. I to był box czerwcowy, więc mega udany, mega udany, jak za 40 funtów tyle kosmetyków P.Louise, to się mega opłaca. Kolejny box biorę stąd. I ten był, czy znajdę datę? I ten był, i ten był, i ten był. International Mail. Nie mogę znaleźć daty. Kiedy to było? Trzeciego, czyli w marcu, czyli już od marca nie otwierałam. I w marcu był taki Juicy Drip. Zobaczymy, czy zapach jeszcze jakiś taki świeży, czy nie. Jest Sugar Scrub i jest Lip Sleeping Mask, czyli dwa produkty do ust. Tutaj w takim jeszcze karnawałowym wydaniu. Zobaczymy tego scruba. Szkraba. O, jak piękny kolor. Taki. Pomarańczowy jak drink. Pachnie jak jakiś super drink wakacyjny. A tu mamy maskę. I ta maska jest, ma mnóstwo chemii w sobie. Tutaj nie ma jakichś super olejków z tego co widzę. No, nie jest na jakiejś wazelinie. Jest no taki sobie widzę. Tutaj ten skład nie jest jakiś super. Jakieś takie długa lista składników. I tak samo pachnie. O, także taki zestaw. Ale myślę, że fajnie, że coś takiego dali. Dalej mamy Brow Balm. Uuu, to widziałam u nich na Instagramie. Czyli balsam do brwi. On przychodzi ze szczoteczką. Game changer in the brow world. Uuu, zobaczcie. Tu w środku jest. Pachnie bardzo ładnie. Ile tu mamy w ogóle gramów w tym? Ile to jest gramów? Tak z ciekawości nawet. Dreamy Brows Await. W suchym miejscu trzeba przechowywać. 35 gramów. Bardzo duży. Bardzo duży. Tutaj kolejna paletka. Fall in Love, bo to było tak trochę po walentynkach. Pewnie w walentynki wyszło. Taka paletka. Te palety są świetnej jakości. Tutaj nie mam nigdy żadnych zastrzeżeń. I Glow with the Flow. A to są do policzków czy do ust? O, to są róże. To są róże. Wow! I jeszcze coś takiego. Birthday Bubbles, czyli świąteczne bąbelki. Sprawdzam, jak pachną. Ładnie, słodko. Powiem wam, wow, wow, wow. Bardzo fajny box kolejny. Okej, użyję sobie teraz tego produktu do brwi. Ja będę tak, wiecie, gadać, testować. Takie brwi najbardziej lubię. 35 gramów to jest bardzo dużo. I tu jest bardzo wazelinowaty jest ten produkt, więc boję się, czy on nie będzie zbyt, zbyt rzadki. Ale to jest ten produkt, który używają na modelkach na Instagramie. Nie no, przykleja się pięknie. Bardzo rzadki. Te nasze są bardziej zbite mydełka. Tutaj jest taka wazelinka, ale brwi się przyklejają. Zobaczymy, jak się będzie po nim malowało. No przylega, widzicie? Przylega do skóry. Już jestem ciekawa, co jest w kolejnych opakowaniach, co jest w kolejnych boksach. Fajnie sobie tak zostawić, wiecie, to fajnie otwierać co miesiąc, ale fajnie sobie zostawić do filmu i wszystko wam tu naraz otwierać. I sobie zobaczycie, czy warto. Dajcie znać, czy ktokolwiek z was subskrybuje tego boksa, jak jesteście na przykład w UK, może po moich filmach, czy w ogóle znacie P.Louise, czy śledzicie na Instagramie. No oni otworzyli taką piękną akademię teraz. Przepiękne miejsce szkoleń dla swoich klientów. No pięknie one przylegają, wow. Ten Brow Balm, jestem pod wrażeniem.
Na pewno będę używać. To takie wielkie opakowanie. Nieźle. Okej. Very nice, very nice. Lećmy z tym. Shawty, it's your birthday. I to mamy z jakiego miesiąca? Taka wielka paczka. Kiedy oni to wysłali? Coś tam w środku lata. Wiecie co, nie mogę za nic znaleźć daty, kiedy to było. Ale dobra, otwieram. Wyciągam znowu taki zestaw do ust. To jest trochę nudne już, że co chwila wypuszczają te zestawy do ust. No ale zakładając, że używamy tylko ich produktów do ust, tylko ich balsamów, no to zużyjemy, tak? Co 2 miesiące nowy zestaw do ust przychodzi. Pewnie tanio im to też wyprodukować, to nie jest jakieś, wiecie, nie wiadomo co. To ma być o zapachu herbatki. I to takiej chyba truskawkowej. Okej, te brwi trochę przeschły i powiem wam, że są takie mięciutkie. Zobaczymy, czy będą sztywne, czy nie. Otwieram tą herbatkę, zobaczmy, jak ta herbatka pachnie. To jest dopiero zapach. Bardziej mi się nawet podoba niż czekoladka. Super zapach, bardzo fajny zapach. I słuchajcie, coś takiego przyszło. Ogromniastego. It's your birthday. Ogromna paleta. Wydaje mi się, że to paleta. Ja nie mam gdzie tych palet trzymać, bo można by tylko palety P.Louise trzymać. Kiedyś, wiecie co zrobiłam? Nie wiem, czy pamiętacie, ale przełożyłam sobie z tej palety... Uuu, tutaj latają elementy. Przełożyłam sobie z tej palety, <laughs> słuchajcie, do mniejszej i przestałam jej używać, bo to nie ma tego samego wrażenia, jak używacie coś takiego pięknego. Wow, lusterko to wygląda jak komódka. I tu się jeszcze wysuwa szuflada. What? Ale paleta wielka! Śliczności. Wow! I same brązy, słuchajcie, same nudy brązy. No, przepiękne. Follow Your Dreams. Tu oczywiście takie fajne wytłoczki, oni mają customowe swoje. Wow! I tutaj tak się otwiera, można sobie siedzieć i się przy tym malować. Przepiękna sprawa, naprawdę. Ta paleta. Niesamowite. Także tutaj miesiąc też udany. Dobra, jeszcze dwa nam zostały. Otworzę teraz ten. I ten był, kochani, z lutego, więc tutaj powinno być coś bardziej walentynkowego. Tu pamiętam, że niechcący mi wrzucili dwie palety, także takie się fajne rzeczy też dzieją czasami. Taka pomyłka na korzyść klienta. Pamiętam, że chyba ją Sarze zawiozłam tą paletę, już nie pamiętam. No nieważne, w każdym razie coś z nią zrobiłam. I tu jest taka paletka ze szkłem powiększającym. To się powinno pewnie naciskać. On, off. Tak, to się świeci. Nie wiem, czy tu widać, ale to się świeci wokół. I tu mamy Identify Your Worth. Taka paletka, bardzo neutralna, z rozświetlaczem. Piękny dzienniak i z pędzelkiem. Ja często używam tych paletek sezonowych i mnie zawsze pytacie, co masz na oku? I ja mówię, no właśnie sezonową paletkę P.Louise, więc no nie do dostania praktycznie. Dalej jest coś takiego, Brown Sugar Cinnamon Stick Double-Ended Liner. Fajnie, że w końcu liner, bo bardzo rzadko się u nich takie rzeczy zdarzają. W ogóle maskary to też nie było, nie wiem, czy oni mają w ogóle maskarę. Ostatnio jak byłam w UK, to właśnie widziałam, że niektóre brandy w ogóle nie mają maskary, więc mamy liner, z jednej strony taki bardziej karmelowy, z drugiej strony bardziej czekoladowy. Spoko, fajnie, że takie coś. Ale te linery są takie, nie w pisaku.
I mamy Thick Formula Lip Gloss. Od 0 do 100 jesteś po prostu z tym lip glossem. Tak wygląda ten lip gloss i ma bardzo fajny aplikator. No, zobaczymy sobie. Nazywa się kolor Guest List, bo wiecie, niektóre te kosmetyki można normalnie dostać też u nich na stronie. I do tego lip glossa mamy też konturówkę w tym boksie. Także też bardzo, bardzo udany box. Konturówka wygląda tak, standardowo do natemperowania. Dobra, i ostatni box, niestety już ostatni. Okej, czyli to jest pewnie z... Nie mam tu nic napisane, ale ona jest pewnie z końca roku. W sensie sylwestrowy box. Bo już tak czekamy te boxy na otwarcie i tak z miesiąca na miesiąc mówię, muszę nagrać. Wiecie, ciężko się zabrać. Wow! I dostałam taką dużą paczkę. Co tutaj jest? Ileś? 3 palety? Powiem wam, że naprawdę czasami tak zaskakują tutaj. My First Blush. Te wszystkie napisy to jest bajka, to jest bajka, jak to wygląda. Dajcie znać, jak wam się podoba cała ta oprawa graficzna. Dla mnie to jest coś pięknego. No i tutaj mamy, zobaczcie, karteczka jest nawet blush i mamy same róże. Przepiękne. Tu na dole ciepłe, na górze zimne, barbiowe, z wielkim lustrem. Druga paleta, bo mamy po prostu 3 palety w tym boksie. CEO się nazywa ta paleta. Paleta CEO. I razem z wami otwieram. W podobnym jakby, w podobnej formie. <gasps> Paleta rozświetlaczy. Kurczę, no <laughs> piękna, ale muszę mieć na nie osobną szufladę. Muszę wykombinować osobną szufladę na P.Louise. Zobaczcie, i te nazwy, te napisy. No tutaj po prostu to jest kawał dobrej roboty. Czegoś takiego to ja no nigdy czegoś takiego nie widziałam. Piękne. I ostatnia rzecz, niestety, z tych boksów to ogromna paleta. Blend Away nazywa się. I to jest paleta z roku 2020, wiecie, z przełomu lat. <laughs> I tutaj mamy paletę na 23. Wow! I tu jest takie lustro i takie cienie. Ile to jest cieni w ogóle? 50. 50 cieni. Powiedzcie mi, że ta subskrypcja się nie opłaca, to się obrażę. Na maksa się to opłaca. Na maksa się to opłaca ta subskrypcja. No 40 funtów czy tam 36 funtów miesięcznie za takiego boksa co miesiąc. Opłaca się. Będę się z wami kłócić, jeżeli <laughs> uważacie inaczej. Nie no, żartuję. Okej, brwi zaschły, ale nie tak w 100%, wiecie, są okej. Także zrobimy sobie makijaż, zrobimy sobie make-up. Najpierw sobie może zrobię oko, bo wiecie, bo to może być różnie z tym okiem. I teraz nie wiem, czego użyć, bo tych palet jest tyle. Powinnam była otwierać to co miesiąc, bo teraz już nie wiem, co się dzieje. Jestem trochę oszołomiona. Okej, i myślę, że użyję tej palety It's My Birthday, bo ona po prostu zrobiła na mnie najlepsze wrażenie. Myślę, że tak, że ta będzie paleta. No, idę po bazę P.Louise. I lecę z tą bazą, najbardziej znaną Rumor 2. I oczywiście syntetyczny pędzelek. Robię sobie piękny dzisiaj brązowo upiększający makijaż. Taki neutralny, żeby mi pasował do kilku rzeczy, bo jeszcze będę nagrywała. I lecę z tą paletą. Nie będę Wam tutaj podawała konkretnych kolorów. Po prostu zrobię sobie jakiś ładny makijażyk oczu. Bardzo fajnie się tu malować właśnie tego lustra. Także lecimy z przyspieszeniem.
Absolutnie tego nie widać, ale użyłam tutaj 10 cieni z tej oto palety, naprawdę dużo. I użyję sobie teraz tego linera w ciemniejszym kolorze. Zobaczymy, jak będzie widoczny na tym błyszczącym oku. Nie jestem fanką tego aplikatora. Okej, to jest taki po prostu czekoladka taka. Po prostu daję kolor. Czekajcie, może sobie użyję tego jaśniejszego tu z przodu, a czemu nie? Nie miałam linera w takim kolorze, słuchajcie, karmelowym. Okej, i spróbuję zrobić to z drugiej strony. I tak to wygląda z kreskami. I mam ochotę sobie jeszcze dodać coś błyszczącego tutaj, o tutaj na dole, więc może stąd sobie coś tutaj wymyślę. Żeby jeszcze troszeczkę urozmaicić ten makijaż, wezmę sobie błyszczący cień. Te błyski dobrze nakładać palcem, jak to błyski, wiadomo. Tuszuję sobie rzęsy. Wiecie, to, że ja nie robię makijaży w stylu P.Louise, no ja nie zrobię takich makijaży. Nie noszę takich makijaży, to by mi zajęło cały dzień i tak dalej. Odcinanie, wiecie, 100 razy cut crease w różnych miejscach, cieniowanie. No to nie jest mój styl, więc ja i tak robię sobie taki make-up, w którym ja po prostu się czuję dobrze i w którym ja będę dzisiaj chodziła. Także wybaczcie, że te makijaże nie są jakieś straszliwie ani skomplikowane, ani nie wiadomo jak kreatywne. Tutaj muszę tę kreskę jeszcze poprawić zaraz. To musicie mi niestety wybaczyć, bo robię to po prostu, wiadomo, pod siebie typowo. Tusz MAC tak, który dobrze znacie, który bardzo lubię. Tak wygląda to oko. Myślę, że całkiem nieźle wyszło, także spoczko. Teraz zrobimy sobie twarz i mam taki oto podkład Better Than Perfect w kolorze 04 i nałożę go dzisiaj pędzelkiem tym dwustronnym z Hebe F09, który bardzo lubię. Mam już na twarzy i serum, i SPF, także lecimy z podkładem. I korektor teraz będzie z Essence, to jest kolor 20 Natural Beige. Ja Wam go pokazywałam w ulubieńcach miesiąca, bardzo go lubię. On nie jest za jasny tutaj, on jest taki w kolorze trochę podkładu, także on mi tutaj nie rozjaśni jakoś bardzo skóry pod oczami, ale bardzo go lubię. I nakładam tutaj tą drugą końcówką pędzelka, ona bardzo jest fajna do korektora właśnie. I teraz róż, ten właśnie słynny róż z P.Louise, The Cheek of It Sun Kiss Miss. I tutaj daję po kropce, dokładnie. I to sobie rozblenduję. Piękny kolor, wow, ale mi się podoba. Mam taki bardzo różowy, taki barbiowy, a ten jest śliczny, ciepły. Jeszcze na górę pójdzie róż, jak to przypudruję. Bo teraz pudruję się pudrem Lavender z Fenty. I właśnie ten puder przepięknie rozjaśnia pod oczami. Sposób znacie. Najpierw wcieram, a następnie wklepuję. I utrwalam cały podkład tą pozostałością.
Teraz bronzer użyję sobie tego. Akurat tutaj widzicie, parę miesięcy minęło i bronzera nie ma. Mogliby dać, słuchajcie, coś na jakiś taki zamiennik Charlotte Tilbury bronzer w kremie. Myślę, że to by było fajnie. No ale nie mają czegoś takiego, także brązowię się swoim bronzerem, takim rozświetlającym, dlatego też dałam taki jasny puder, żeby tutaj móc się później wyrównać takim rozświetlającym właśnie. Latem go używam, lubię go bardzo. Myślę, że na zimę mi się nie przyda, ale latem ten bronzer jest świetny. I powiem Wam, że nawet widać ten róż spod spodu. To nie jest tak, że mi totalnie zniknął. I teraz paleta rozświetlaczy. Tak, to chciałam przetestować. Nie, no może najpierw róże. O, najpierw róże. Piękne. I polecimy sobie z tym pierwszym, tak bezpiecznie. Tutaj on top na górę. Ale są takie <laughs> napigmentowane, że można je używać jako cienie. Te barbiowe kolory to na powieki będę chyba używać. No, śliczne. I rozświetlacz. I użyję sobie tego koloru Making an Impact. Piękny glow. Potrafią rozświetlacze, potrafią róże, właśnie bronzerów mi brakuje. Trochę dołożę tego jasnego. Powiem Wam, że tak nadal mam, co jakiś czas Wam mówię, nadal mam tą miłość do makijażu i nadal sprawia mi to niesamowitą przyjemność używanie tych wszystkich rzeczy. Naprawdę, to jest, po tylu latach nadal to mam. Affect, paletka do brwi i zrobię sobie szybko brwi. To jest takie prawie zaschnięte, ale prawie, nie jakoś mocno. Użyję sobie tutaj koloru Cappuccino i Hazelnut, czyli takich jaśniejszych, by je wypełnić, bo podoba mi się, jak one wyszły, tylko właśnie trochę je trzeba odrobinkę je zagęścić. I tutaj daję jaśniejsze naprzód, zawsze te kolory, ale używam w zasadzie prawie wszystkich. A z tyłu daję medium brown, na ten ogonek taki, tu były trochę ciemniejsze. Ogarnęłam tą brew, ale na maksa było ciężko, <laughs> musiałam ją zrównać z tą, dużo roboty. Ok, i jeszcze usta, więc spróbuję sobie ten zestaw brązowy. Nie wiem, czy to w ogóle będzie pasować. A tu jeszcze mam tą paletkę do ust. Co ja mam teraz zrobić? No i zobaczmy teraz ten produkt do ust, jak wygląda z tą konturówką. Ale czekolada. Strasznie się lepi. Ładny, ale troszeczkę chyba za zimny dla mnie. Nie wiem, co sądzicie. Strasznie lepiący. Thick, no tak się zresztą nazywa, Thick Lip Gloss. Jest bardzo gęsty, bardzo napigmentowany. No ale myślę, że makijaż całkiem, całkiem ciekawie wyszedł. Inaczej niż zwykle. Tak z ciekawości jeszcze go odcisnę i użyję sobie tej paletki. Właśnie tej byłam ciekawa. Przepraszam, to były przecież róże. Czekajcie, już mi się pomieszało. Tej paletki, tej. I ta właśnie jest gorsza jakościowo, ale ma tutaj sporo kolorów. No dobrze, może coś troszeczkę cieplejszego. Uuu, jaki jasny. Dam trochę ciemniejszego. To jest paleta dla wielbicielek nude'ów.
Widzicie, jaka jest różnica? Od razu lepiej mi w takim jaśniejszym odcieniu. Także tak się prezentuje dzisiejszy makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mnóstwo nowego makijażu. Chyba muszę zrobić osobną szufladę dla P.Louise. Nie wiem, czy będę subskrybować dalej. Dajcie znać, czy chcecie dalej oglądać odcinki z P.Louise, bo na pewno to jest dosyć ciekawe właśnie te palety. Wow, robią wrażenie, tylko nie wiem, czy potrzebuję ich wszystkich. To jest to pytanie, ale bawiłam się dzisiaj przednio. Linki macie na dole. Mam nadzieję, że Wy też bawiliście się dobrze. Zostawcie mi kciuki do góry i widzimy się już w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa.